No hejka, robaczki na moim kanale. Witam Was serdecznie. Czemu mam taką gębę uchachaną? <laughs> Dlatego, że nagrywałam przed chwilą wstęp. No i zaczęłam opowieść od tego, że pojechałam z Kicią do weterynarza, bo przyszła ta wielkopomna chwila, w której Kicia zostanie wysterylizowana. No i zaczęłam mówić o tym, że zostały ze mną jednak dwa kotki, a nie jeden, jak miałam w planach, bo nie miałam serca jakoś tak rozdzielić. Dwa kotki poszły też do nowych właścicieli, mają już swoje nowe domki, także mam w chwili obecnej trzy kotki. No i zaczęłam z tak głupiego, jakiegoś głupie poczucie humoru, taki czarny humor mi się włączył i <laughs> za chwilę zaczęłam się śmiać. Ja mówię, no nie, no przecież z kotów nie wolno żartować. Nie ma takiej opcji, żeby z kotów żartować. Więc opanuj się, Katarzyna. To nie jest pora i miejsce na to, żeby robić sobie heheszki z koteczków. Sam przysiądę i zaraz pójdziemy tam na ogród i pokażę Wam katastrofę w moim ogrodzie. Straszne rzeczy się zadziały, ale naprawdę po prostu mama zawsze ma rację i już naprawdę teraz sobie obiecałam, będę Cię słuchać, mamusiu. Obiecuję. Teraz już będę grzeczna i będę słuchać Twoich życiowych rad, mądrości życiowych. Ale to za chwilę, zaraz Wam wszystko pokażę. <laughs> Strasznie szybko wszystko w tym roku leci. Może to też jest kwestia tej pogody i tego, co nam pokazuje natura, bo wszystko jest o wiele szybciej. I ja już mam wrażenie dosłownie, że za chwilę koniec lata. W każdym razie nie wiem, ile odcinków pojawi się w sierpniu, bo strasznie dużo pracy mi się nawarstwiło i nie będę miała przestrzeni na to, żeby nagrywać, bo faktycznie muszę się zabrać za robotę z tymi koszulami z Agnieszką. Więc zapowiadam, że nie wiem, jak to będzie. I gdyby była taka sytuacja, że jakiś odcinek się nie pojawi w niedzielę, to tylko i wyłącznie dlatego, że no po prostu nie mogłam. A chciałam Was uprzedzić, żebyście się nie martwili o mnie. Ja po prostu muszę się wziąć w końcu do roboty, bo robota stoi. Niemiłosiernie robota stoi. Fugi stoją, fugi stoją, bo nie było pogody na to, żeby cokolwiek robić. Ta ściana jest tutaj prawie cały dzień w słońcu, a jak wiecie, naprawdę było strasznie gorąco. Dzisiaj jest troszeczkę lepsza pogoda, ale no to jest jeden dzień. Można tych dni policzyć na palcach jednej ręki, w których było troszeczkę lepiej. A jak było troszeczkę lepiej, no to wtedy ja się zabierałam za inne prace, takie tutaj gdzieś ogrodowe, które wymagały Mojej obecności, no bo wiadomo, sezon ogórkowy w pełni, trzeba zaprawiać, trzeba zrywać, żeby się nic nie zmarnowało. Ja mam taki charakter, że jakby mi się, nie wiem, tam pół pomidorka miało zmarnować, to chyba bym się popłakała. Nie po to wkładam tyle pracy, energii tutaj w ten ogród i tak chodzę i dbam, żeby teraz, nie wiem, na krzakach mi to wszystko, nie wiem, gdzieś tam przerosło albo zgniło i wylądowało na kompostowniku, bo ja chcę po prostu wszystko sobie pozaprawiać. Trzeba szanować jedzenie, nie można go wyrzucać. I to nie jest kwestia tylko tego jedzenia ze sklepu, tylko tego też, co robimy. Więc jeżeli czasami mamy tak, że czegoś za dużo wysiejemy albo za dużo porobimy, no to miejmy nauczkę na następny rok, żeby nie robić, skoro nie mamy później czasu, żeby to pozrywać i porobić, tylko, nie wiem, wyrzucamy, bo marnujemy na to wodę, podlewamy, przecież jakiś ślad węglowy też zostaje, prawda? A jak już nie mamy czasu, to chociaż te chwilę znajdźmy czasu, żeby pozrywać i dać komuś, kto to doceni i kto faktycznie tego nie wyrzuci. No, to by było na tyle. <laughs> Jak zwykle bateria. Ja już nie będę się tłumaczyć, dlaczego te baterie mi tak siadają. Nieważne. Niedługo rozwiążę ten problem. No i na czym stanęłam? I to mnie tak wybija z wątku, bo ja mówiłam, mówiłam, a później patrzę tutaj w ekranik na bok, a tam jest ciemne pole i patrzę, się nie nagrywało. I nie wiem, na czym skończyłam. Na pewno chciałam przekazać, że nie wiem, jak w sierpniu pojawią się odcinki. Pamiętajcie, że 24 i 25 sierpnia wystawiam się pierwszy raz w moim życiu na jarmarku w Grucznie, to znaczy na jarmarku. To jest Festiwal Smaków w Grucznie i tam będzie to wydarzenie właśnie w Grucznie w tych dniach, a ja razem z Gruczniakiem przy ich lokalu będę wystawiać się ze swoim rękodziełem, więc teraz przy okazji tego, co mówię i przy okazji tego, że ostatnio byłam u Gruczniaków na piwku i uzgadnialiśmy nasze wiejskie interesy, no to zobaczcie, gdzie to będzie miało miejsce. No i sam lokal oczywiście, Gruczniak, dumni z tradycji, ulica Chełmińska 2A. No i tak naprawdę tutaj będziecie mogli usiąść, wypić sobie smaczne piwko. <laughs> A tu będę ja.
Oui, oui, oui.
Oui, oui, oui. Jakby nie patrzeć, jestem bardzo podekscytowana tym wydarzeniem. Wielu z Was oczywiście pisze, że odwiedzi nas i bardzo, bardzo, bardzo Was zapraszamy. Pamiętajcie, już kolejny raz, ale do końca będę go przypominać. 24, 25 sierpnia, tutaj Chełmińska 2A, zaraz niedaleko kościoła, przy praktycznie samym skrzyżowaniu możecie odwiedzić zarówno Festiwal Smaków w Grucznie, no i oczywiście mnie. Ale pamiętajcie, tylko ja. Najważniejsza jestem ja.
Myślę, że fajnie to wykombinowaliśmy z gruczniakami, ten nasz wiejski interes. <laughs> Będzie na pewno tam dla mnie na sam start i na sam początek o tyle lepiej, że ja się tak zaaklimatyzuję, bo na pewno będzie tam o wiele mniej osób niż na samym tym wydarzeniu, na tym festiwalu, gdzie tam jest naprawdę zawsze bardzo dużo ludzi. Dużo wystawców, dużo się dzieje, głośna muzyka, jak wiadomo, jakieś tam występy są, jakieś konkursy, więc to zupełnie inaczej wygląda niż tak my tam z boku sobie będziemy z Piotrem i z Szymonem, żeby, no rozumiecie. Dla mnie na start idealnie, więc Was serdecznie jeszcze raz zapraszam. Teraz już dwa razy musiałam to powiedzieć, bo w ostatnim odcinku zapomniałam, nie powiedziałam Wam. <laughs> A odnośnie takich głośnych w ogóle wydarzeń, no to wyobraźcie sobie, że w tym roku pierwszy raz w swoim życiu byłam na Poland Rock, bo to już nie jest Woodstock, tylko na Poland Rock. Odważyłam się, pojechałam w te tłumy, wytrzymałam, mało tego, bardzo mi się podobało. Było super, fantastyczny klimat, fantastyczni ludzie i bo ja bardzo lubię zespół Koma, a oni po pięcioletniej przerwie postanowili zagrać właśnie na tym wydarzeniu. I na sam tylko ten koncert pojechałam, właśnie na 20:50 dokładnie Koma dała koncert. Strasznie fajnie, bo to w sumie pierwszy raz, można powiedzieć, ja ostatnio chyba tak liczyłam, że 2 lata to na pewno, ale myślę, że zdecydowanie więcej, jak nie byłam na żadnym koncercie, na takim wydarzeniu. Strasznie się bałam, bo wiadomo, głośno, dużo, zatyczki do uszu to jest totalnie podstawa. Naładowałam baterię i co jest fajne w takich wyjazdach, po powrocie strasznie doceniam to, co mam. <laughs> Było fajnie, ale zdecydowanie tutaj jest lepiej. Dla mnie oczywiście. Także byłam na Komie. Nie żałuję niczego. Bardzo się cieszę. Jedno z takich w sumie, można powiedzieć, małych marzeń na swojej liście znowu odhaczone. Jakieś wychodzenie z tej swojej strefy komfortu znowu odhaczone. Jak przeżyłam Poland Rock, no to myślę, że Festiwal Smaków w Grucznie to będzie mały pikuś. <laughs> A Święto Śliwki 7-8 września to już w ogóle. A teraz idę Wam pokazać tragedię w moim ogrodzie. Czyżby taki będzie odcinek? Czyżby taki będzie tytuł? Tragedia w moim ogrodzie? Katastrofa? Clickbait? No do konia, muszę pomyśleć nad miniaturką. <laughs> Kyrie eleison, co tu się stało? Dwa odcinki temu pokazywałam wam moje piękne kiście winogron. I mówiłam, powiedziałam jeszcze, mama mówiła, nie chwal się, bo za chwilę nic z tego nie będzie. Jak zwykle mama miała rację. Pochwaliłam się, nie uwierzycie, za 2 dni przychodzę, wszystko, ale to wszystko było zczerniałe, winogrona pomarszczone jak rodzynki i czarne, no zaraza. Ja wiem, że nie jestem jedyna, którą to dotknęło, bo oglądałam ostatnio Agrobiznes, <laughs> serio, i tam właśnie były wiadomości, no nie wiem, jakoś tak lubię agrobiznes sobie obejrzeć <laughs> i tam były wiadomości odnośnie właśnie takich rolniczych tam, wiadomo, zbiorów, jakichś tam katastrof w uprawach i co się dzieje. No i pan, który właśnie ma winiarnię, dzień przede mną pokazywał właśnie, że cała plantacja tak naprawdę wszystko poszło, jakieś 20% tylko mu zostało, które może ewentualnie będzie do uratowania. U mnie nie było nic do uratowania, wszystko, wszystko wycięłam. Nie zostawiłam nic, bo to nie dałoby nic, nie chciałam na to patrzeć. Moja katastrofa. Takie piękne winogrona miałam. Przyznać się, kto to zrobił? <laughs> Ja się policzę. <laughs> Ale to jeszcze wam pokażę, jakie piękne kwiatki mam. Budleja to swoją drogą.
Łobuziutku, jak dobrze mieć swoje zapasy, bo ja chyba bym nie zarobiła na czosnek do tych wszystkich zapraw. I w sumie został mi tylko <laughs> już ten jeden warkocz. A tutaj jeszcze miałam pełno czosnku. Trochę mamie dałam, wiadomo. Ale czosnek idzie jak burza. I znowu jeszcze więcej czosnku muszę mieć. Jak chcę mieć do wszystkich tych słoików i chciałabym mieć jeszcze zapas czosnku, żeby mieć go na cały rok do wszystkiego, bo ja strasznie dużo czosnku używam, no to zdecydowanie więcej czosnku. Ale coś chciałam się pochwalić odnośnie tej odmiany, bo nie wiem, czy pamiętacie, a niektórzy pamiętają, niektórzy nie, że ja 2 lata wcześniej sadziłam czosnek harnaś, ten ozimy. No i on wyszedł fajny, a rok temu sadziłam taki czosnek, on się nazywał pradawny czosnek żuławski. Dosłownie. I ja go zakupiłam na jarmarku właśnie w Strzelcach Dolnych. Na pewno w tym roku też będzie i na pewno też zakupię jego jeszcze więcej, żeby jeszcze więcej posadzić i mieć jeszcze zapas. I on wychodzi naprawdę rewelacyjnie. Ostatnio jak rozgłowiłam taką jedną główkę, to jeden ząbek, no chyba że ktoś nie lubi takich ogromnych ząbków, ja lubię, bo nie lubię obierać czosnku z takich drobnych, takich tych. Więc jak obrałam rozgłowiłam taką jedną główkę, to tak naprawdę jeden ząbek był tak duży, jak niekiedy cała główka czosnku takiego ze sklepu. Przyłożyłabym sobie do oka, żeby Wam to pokazać, że to jest wielkie jak moje oko, ale boję się, że mi oko wypali, bo taki dosyć ostry jest. No ale naprawdę, no nie wiem, chyba oddaję to nagranie, nie mam pojęcia, ale jest duży, naprawdę jest duży. Szok, kawał zęba. <laughs> Że pradawny czosnek żuławski. Polecam. Nie wiem, czy w internecie możecie sobie gdzieś tam znaleźć, żeby zakupić. W każdym razie ja jak będę czy tam na festiwalu smaków w Grucznie, czy właśnie na święcie śliwki w Strzelcach Dolnych, 7-8 września, pamiętajcie, <laughs> to na pewno zakupię. No i do tego jeszcze jest smaczny. A tu mam jeszcze miętę, melisę, lawenda się suszy. Pytaliście się, do czego lawendę? No to lawendę chcę sobie po prostu na takie woreczki zapachowe porobić. Do szafy.
Bo u mnie w szafie śmierdzi. <laughs> Żartowałam. A jak jesteśmy już u góry i że przy okazji tego, że przecież ja nic nie reklamuję oczywiście, <laughs> to chciałam zareklamować jak zwykle w co drugim odcinku siebie samą. No i czapeczki tutaj, te jeszcze nie, ale te jednokolorowe, te uniseksy tak zwane, są już dostępne u mnie w sklepie. One są z wełny merinos, one nie gryzą i są takie w zasadzie na damską i na męską głowę. I tak też są opisane w opisie filmu. Pokazane są na mojej głowie, no bo jakby męskiej brak. <laughs> Nie mam męskiego modela chętnego do tego, żeby mi zapozować. Na razie takie te podstawowe kolory. One są naprawdę bardzo fajne. Polecam, bo za chwilę nie będzie. Jak to na wsi bywa, czyli u mnie, po chrzan iść najlepiej do sąsiada na jumę. I właśnie ja to czynię. Tutaj mam. A jaką fajną łopatę sobie ostatnio kupiłam, zaraz wam pokażę. Tylko moment, bo chrzan to nie jest prosta sprawa wykopać chrzan. A. Już kurde, znowu mi się ułamał, no. Taką, z takimi tutaj, widzicie, że można sobie fajnie stanąć na niej i się nie wbija. I tak można sobie skakać. <laughs> Nie umiem kopać chrzanu. No nic, no to jakby ja to wykorzystam, tylko no kurka wodna, zawsze mi się strzeli nie w tym momencie, co trzeba. Jeszcze spróbuję tego. No zdecydowanie mi się nie udało. O, tu miękko weszło. Może się uda. Aha. Yeah! Udało się. No taki cieniutki ten chrzan. Ale jakże intensywny jest ten chrzan. Ten chrzan taki z pola to jest w ogóle zupełnie coś innego niż taki chrzan kupny. Na jumę do sąsiada! Prawo, lewo, prawo. Nic nie jedzie, możesz iść. <laughs> A głupawka głupawką. Ale jak czasami sobie tak pomyślę, ile to się człowiek musi nachodzić, naszarpać, nakopać, żeby 4 słoiczki ogórków pozaprawiać. Uwaga! No, już trochę lepiej z tą alergią ogólnie. Przestały te trawy jakieś tam pylić i ponoć jest lepiej, faktycznie jest lepiej.
Tak patrzę w ogóle na tą moją kuchnię. Pora ją przemalować, ale myślę, że zrobię to bliżej świąt Bożego Narodzenia. A to już całkiem niedługo, całkiem niedługo. <laughs> Śmiać mi się chce, bo ktoś ostatnio mi napisał odnośnie tych moich filmów, te majowe dni na polskiej wsi, lipcowe dni na polskiej wsi. No i oczywiście mam nadzieję, że się pojawi sierpniowe dni na polskiej wsi. No i ja mam tam miniaturki takie tematyczne z kwiatkami w buzi. I to robiła moja koleżanka ogólnie zdjęcia na te miniaturki. Niespecjalnie na te miniaturki. <laughs> Żeby powiedzieć jedną rzecz, to człowiek musi się tyle natłumaczyć, że czasami po prostu można się tak zapętlić, że głowa mała. Chodzi o to, że te zdjęcia były robione <laughs> bardzo dawno temu, ale wykorzystałam sobie je a propos właśnie tych majowych i lipcowych dni, bo bardzo fajnie pasują. A, no i ktoś się mnie zapytał, czekajcie, bo mnie ręka boli. Jesteście na słoiku, nie chce mi się nawet iść po statyw. Ale ktoś się ostatnio mnie <laughs> zapytał: Kasia, ciekawe, co ty w listopadzie do tej buzi włożysz. I tak sobie pomyślałam, jak to co? No znicz! <laughs> Suchy żart prowadzącej. Nie było śmieszne? Ach, no i tak a propos tych ogórków i tych zapraw i tego wszystkiego, że to już pomalutku się kończy i znowu przyjdzie ten moment, czyli właśnie jesień, moja ukochana pora roku. I troszeczkę znowu się zwolni i troszeczkę odpoczniemy. No i te wieczory, i te robienie na drutach, na szydełku. Chociaż powiem szczerze, że w tym roku to ja się naprawdę fest zmobilizowałam. Tak jak nigdy w sezonie, takim letnim, wiosenno-letnim, nie udawało mi się porobić niczego z robótek. No tam troszeczkę, no ale wiadomo, pracy tego wszystkiego było na tyle. Ja zresztą mieszkanie na dwa domy to jest jakaś porażka.
Moja kiciulka biedna, ja zapomniałam. Ona w tym kubraczku tak biednie, ja taka zestresowana, jak ona chodzi do tyłu, nie? Nie będę wam pokazywać, bo to takie smutne, przykre troszeczkę. Biedna kiciulka moja kochana. No i chodzi o to, że w sumie pierwszy raz, odkąd robię na drutach, to pierwszy raz się zmobilizowałam, że normalnie robiłam praktycznie cały czas. I fajnie, bo mam mały zapas taki na start, chociaż ten jesienno-zimowy, więc już czapki właśnie się pojawiły. I cały czas robię. Ale, a wiecie, co chciałam w ogóle powiedzieć? A chciałam powiedzieć tylko to, że najbardziej z zapraw nie lubię wciskania ogórków i upychania ich. Ja chciałam tylko to powiedzieć. A wyszła po drodze cała masa <laughs> innych rzeczy, więc no, cała ja. Bo to trzeba tak powciskać. Miałam czasami zahaczę i mam ała. Dobra, koniec tego bidolenia, pitolenia. Już w tej połamanej pozycji się z wami pożegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Nianie, nianie, nianie. Za oglądanie do końca. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ale pamiętajcie, że nie wiem, kiedy on będzie. Jeszcze na sam koniec pogadanka. Natchnęło mnie, bo się strasznie zdenerwowałam, ale tak się zdenerwowałam, że nie macie pojęcia. Bo oczywiście trochę chaotycznie to wszystko powiem, bo jestem normalnie w nerwach. Jestem tu na budowie i mam tutaj taką szafę, w której mam swoje takie zimowe rzeczy. Przekładam sobie do tej szafy tutaj na budowę. No i między innymi podczas tych porządków znalazłam swoją kurtkę taką motocyklową. To jest taka koszula, ona ma wszystkie te ochraniacze i tak dalej. Mam jeszcze jedną kurtkę, ale mówię, kurczę, czy ja jeszcze będę na tym motorze jeździć? Ja mówię, dobra. Ja mówię, tą, mówię, sprzedam, wystawię sobie na OLX-a. No i zrobiłam zdjęcia, zrobiłam opis, wystawiłam i nie minęło dosłownie 2 minuty, <clears throat> jak dostałam maila z OLX-a, jak dostałam wiadomość z OLX-a, jak napisał ktoś do mnie na WhatsAppie, ale to dosłownie w przeciągu tak skondensowane 2 minuty i po prostu powiadomienie, powiadomienie, sprzedałaś, tylko kliknij w link, tylko otwórz, tylko podaj maila. Ja mówię, what the fuck, gdybym. I stwierdziłam, że mam zasięgi <clears throat> i muszę głośno mówić też o takich rzeczach, żeby ostrzec ludzi, bo to jest po prostu katastrofa. To jest straszne, że system prawny jest z jakąś dekadę za internetem.
To jest, on kompletnie nie nadąża. To jest niesamowite, że mamy takie czasy, że wystawiasz ogłoszenie na jakimś portalu, na OLX-ie, można by powiedzieć, że bezpieczny portal, prawda? I nagle się okazuje, że jesteś w wielkim niebezpieczeństwie. A dlaczego? Bo ja wiem, jak działa OLX ogólnie, bo swego czasu dużo wystawiałam rzeczy na OLX-ie tych swojego rękodzieła. Więc ja wiem, że w sumie nikt nie pisze do mnie na WhatsAppie, więc ja wiem, że nikt nie wysyła takiego maila, a już tym bardziej wiadomości. I mam aplikację z OLX-a i weszłam sobie, zanim cokolwiek zrobiłam, bo mail dosłownie wygląda tak samo, słuchajcie, jak z OLX-a, więc tylko treść mi się tak jakoś nie zgadzała, bo byłam przyzwyczajona do innej treści. No i weszłam w swoją aplikację i patrzę, czy faktycznie mam potwierdzenie sprzedaży, bo ja mam z przesyłką OLX to wystawione. Ja mówię, ciekawa jestem, czy w aplikacji też jest. No i tam cisza, tam nic, kompletnie. Na OLX-ie oczywiście wiadomość od jakiegoś tam niby sprzedającego, czy jeszcze aktualne. Na WhatsAppie to samo. No i na WhatsAppie odpisałam, tak, aktualne. Za chwilę dostałam screena wiadomości. Podaj mi tylko swoje dane, bo muszę wypełnić do przesyłki. Kurwa, sobie myślę, przecież to ja mam wysłać, a nie on. No w ogóle po prostu jakaś abstrakcja. No i od razu oczywiście zrobiłam blokuj numer, że przestrzegam Was. To jest straszne, że na każdym kroku nie możemy być bezpieczni i uważać na takie rzeczy. W sumie w tym OLX-ie to powiem Wam szczerze, że tego maila dostałam jak z OLX-a. I tam była treść właśnie, że wejdź w link poniższy, kliknij, przekieruję Cię na stronę, a w wiadomości dostałam link bezpośredni, więc pewnie jakbym kliknęła w ten link, to nie wiem, co by się zadziało, ale wolę nie wiedzieć. No i no strasznie się zdenerwowałam. I wiem, jestem 100% pewna oczywiście, że to było oszustwo, bo mam przykład z bliskiego otoczenia, gdzie moja koleżanka tak się właśnie dała zrobić na tą jakąś przesyłkę z tym OLX-em, że ona coś sprzedawała i ogólnie gościu tak ją zakręcił, on troszeczkę tak nie bardzo tam coś pisał po polsku, troszeczkę po ukraińsku tak zaciągał i tak ją zakręcił, że ona summa summarum nie wiedzieć czemu w ogóle ona podawała mu jego konto i ja tego tak słuchałam i mówię do Ani, ja mówię, no Ania, ale mówię, to jest nielogiczne, żebyś ty sprzedając musiała, no mówię, w ogóle totalnie bez sensu to było tak nielogiczne, co ona zrobiła.
No i szczyściło jej konto. Na szczęście nie miała dużo na tym koncie, ale sam fakt, słuchajcie, naprawdę ostrzegam Was, bądźcie bardzo czujni, nie klikajcie w żadne linki. Jeżeli macie konto na OLX-ie, to miejcie swoją aplikację, swoje konto i tam bezpośrednio, zanim cokolwiek klikniecie, spójrzcie, czy faktycznie macie transakcję do zaakceptowania i przesyłkę do zaakceptowania. Nic innego nie klikajcie. Ja chyba to wszystko powiedziałam na jednym wydechu w ogóle. <laughs> Bo aż mi się w głowie zakręciło. Strach odebrać telefon i powiedzieć tak, słucham, bo nagle się okaże, że tak, to będzie wyrażenie zgody na kredyt i masz zczyszczone konto. W takich czasach żyjemy, że przez 5-10 minut słuchamy, rozmawiamy z Boltem i nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że nie rozmawiamy z człowiekiem. To są dziesiątki takich przykładów z życia codziennego, gdzie nie wiem, czy ten świat idzie w dobrym kierunku. W każdym razie, skoro system i prawo nie jest na bieżąco i jest bezradny przy okazji, bo to jeszcze tam, że na bieżąco, ale oni są totalnie bezradni w takich sytuacjach, to chociaż my naprawdę starajmy się być bardzo czujni. Oh.